Pani Elu, co pysznego robisz?
Przecudne, wspaniałe bułeczki z kaszą gryczaną i kapustą.
Brzmi niesamowicie zachęcająco, ale coś bliżej. Jeszcze bułeczka z kaszą gryczaną.
Tak, najpierw podsmażamy cebulkę, skwareczki robimy z boczku, takie dość wypaśne, jak to mówię, troszkę tam trzeba, żeby było tłusto. Kaszę gryczaną trzeba ugotować, wiadomo. Wcześniej kapustę też odgotowujemy. No i taki nam tutaj farsz.
Farszyk powstaje. Mogę spróbować?
Oczywiście.
Troszeczkę tylko zabiorę, bo szkoda mi, bo wolę, żeby w bułkach wylądowała.
Oczywiście, tym bardziej, że bułeczki są bardzo bogato.
Matko, jakie dobre.
Ale to jest nie koniec.
Pyszne, rewelacyjne.
Do tego jeszcze mam barszczyk.
Będzie barszczyk, a te bułeczki będziesz robiła, to jest ciasto jakieś drożdżowe, czy tak?
Drożdżowe, wiadomo, rozczyn, drożdże, mąka
Na słono.
na słono. Tak, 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 na słono.
Smarowane jeszcze jajkiem, żeby błyszczało po wierzchu, tak?
Oczywiście obowiązkowo jajeczko już nawet leży i czeka.
Przed wypieczeniem. To jest... A barszcz biały wspomniała pani, pani Elu.
Tak, to jest barszczyk ugotowany na kościach drobiowych, ja preferuję.
Lżejsza forma.
Podbielany, oczywiście podbielany, zabielany i oprócz tego jest najważniejszy punkt kulminacyjny pod koniec podsmażony szczaw zebrany na łąkach u nas właśnie.
O, to bardzo, bardzo niespotykany przepis na barszcz biały właśnie ze szczawiem.
Wspaniały jest przepis, bardzo dobry, podkreśla smak.
Smak. Nie mogę się doczekać, jak będzie gotowy. Do zobaczenia.
Dziękuję.
Chrupiąca. Pachnie fantastycznie.
Smakuje równie dobrze.
Przepyszne.
Dziękuję.
Przepyszne. Proszę zobaczyć farsz. Połączenie kaszy gryczanej, kapustki.
Gryczanej, kapusty, skwareczki, cebulka.
Fenomenalny smak. Ciasto jest też rewelacyjne. To nie jest ciasto normalne, drożdżowe, czy no...
Jak dla mnie ono mi podchodzi pod francuskie, ale jest zdecydowanie drożdżowe.
No właśnie.
Mówi się drożdżowe.
A jaka tajemnica?
To tajemnica to jest moja <laughs> tajemnica.
No proszę nam zdradzić.
Wydaje mi się, że najważniejsze jest to, żeby ciasto dobrze wyrobić, żeby odstawało od ręki.
Od ręki.
To jest najważniejsze. Ono ma być elastyczne.
Bardzo nie czepiać, bardzo cieniutko rozwałkowane.
Ono ma się nie czepiać i cieniutko rozwałkować. Tak, tak, tak.
Przepyszne. Teraz poproszę bardzo.
Dziękuję. Proszę bardzo.
Barszcz szczawiowy. Już zapach zachęca do tego, żeby go skosztować.
No, zdecydowanie.
Kurczę, no fantastyczny. Proszę Państwa, połączenie barszczu białego, ale dodatkowo jeszcze zakwaszony szczawień.
Tak.
Zjawiskowy smak, przepyszny.
I jajeczko oczywiście, obowiązkowo.
I wiejskie jajko posiekane. Rewelacyjny.
Dziękuję.
Rewelacyjny. Gratuluję ogromnie.
Wiem, wiem.
To jeden z najpyszniejszych barszczy, jakich miałem okazję próbować w ostatnim czasie. Naprawdę gratuluję.
Dziękuję bardzo.